Drodzy widzowie, witajcie. Witajcie w serii Czytam książki. Dzisiaj u mnie na biurku kolejna książka Lwa Tołstoja zatytułowana Początek końca. Druga książka wydana przez Indigo Book. Książki Tołstoja wzbudzą dużo kontrowersji. No, nie bez kozery są zakazane w wielu państwach, w tym między innymi w Rosji. Dobrze by było sobie, kiedy analizujemy tę książkę, kiedy ją czytamy i dopuszczamy pewne myśli Tołstoja do siebie, byłoby przeanalizować, dlaczego te książki są zakazane. Chyba znajdziemy odpowiedź w tych książkach. Chociaż wiem z komentarzy, że jakby wewnątrz siebie kłócimy się z tym, no jak tak można, ale może nie będę komentował, przeczytam, a wy sami wyciągniecie wnioski. Książka Początek końca, pierwszy rozdział, który zatytułowany jest tak samo. Początek końca. Czytam. W zeszłym roku młody człowiek o imieniu Van der Veer został wezwany do służby w Gwardii Narodowej. Na wezwanie dowódcy Van der Veer odpowiedział w następującym liście. Nie zabijaj. Do M. Herman Snijders, komendanta Gwardii Narodowej w okręgu Middelburg. Drogi panie, w zeszłym tygodniu otrzymałem dokument rozkazujący mi stawić się w biurze władz miejskich, aby zgodnie z prawem zostać zaciągniętym do Gwardii Narodowej. Jak zapewne zauważył pan, nie stawiłem się. W tym liście chcę poinformować pana otwarcie i jednoznacznie, że nie zamierzam się pojawić przed komisją. Zdaję sobie sprawę, że biorę na siebie wielką odpowiedzialność i że ma pan prawo ukarać mnie i nie zawaha się pan użyć tego prawa. Jednakże nie budzi to we mnie strachu. Przyczyny, dla których zdecydowałem się na ten bierny opór, przeważają nad ciężarem tej odpowiedzialności. Ja, który, proszę zauważyć, nie jestem chrześcijaninem, lepiej niż większość chrześcijan rozumiem przykazanie, które zakorzenione jest w ludzkiej naturze, w umyśle człowieka.
Jako chłopiec pozwoliłem, aby uczono mnie zawodu żołnierza, sztuki zabijania. Ale teraz to odrzucam. Nie będę zabijał na czyjś rozkaz, w ten sposób mordując moje sumienie, bez żadnej osobistej przyczyny, ani w ogóle żadnej przyczyny. Czy może pan wskazać cokolwiek bardziej degradującego dla ludzkiej istoty, niż brać udział w morderstwie, w masakrze? Nie jestem w stanie zabijać, nie mogę nawet patrzeć na zabijane zwierzę, dlatego zostałem wegetarianinem. A teraz mam wypełniać rozkazy zmuszające mnie do zastrzelenia człowieka, który nic mi nie zrobił. Bo rozumiem, że żołnierze nie uczą się używać karabinów, żeby strzelać do liści i gałęzi drzew. Ale pan być może odpowie, że Gwardia Narodowa istnieje, aby pilnować porządku społecznego. Panie komendancie, jeżeli porządek naprawdę panowałby w naszym społeczeństwie, jeżeli nasz organizm społeczny byłby zdrowy, innymi słowy, jeżeli w naszych społecznych relacjach nie istniałyby wołające o pomstę do nieba nadużycia, jeżeli nie byłoby przyjęte, że jeden człowiek umiera z głodu, a drugi zaspokaja swój każdy kaprys, wtedy zobaczyłby pan we mnie w pierwszym szeregu obrońców tego uporządkowanego stanu. Jednakże kategorycznie odmawiam pomocy w zachowaniu obecnego, tak zwanego porządku społecznego. Dlaczego, panie komendancie, powinniśmy mydlić sobie oczy? Obydwoje dobrze wiemy, co oznacza zachowanie porządku. Obrona bogatych przed biednymi, którzy zaczynają zdawać sobie sprawę ze swoich praw. Czyż obaj nie wiemy o roli, jaką Gwardia Narodowa odegrała podczas ostatniego strajku w Rotterdamie? Bez żadnej przyczyny gwardziści musieli pełnić wielogodzinną służbę na terenie domów kupieckich, przeciwko którym strajkowano. Czy choć przez chwilę może pan pomyśleć, że miałbym strzelać do robotników, którzy walczą o swoje prawa? Nie może pan być aż tak zaślepiony. Dlaczego zatem komplikować tę kwestię? Z całą pewnością nie da się ze mnie ulepić posłusznego gwardzisty, jakiego pan chce i potrzebuje. Z tych wszystkich powodów, ale szczególnie ponieważ nienawidzę mordować na rozkaz, odmawiam służby w Gwardii Narodowej. Proszę więc, aby nie przysyłał mi pan munduru ani broni, gdyż nie mam zamiaru z nich korzystać. Pozdrawiam, panie komendancie, J.K. Van der Veer.
I Lew Tołstoj pisze dalej. W mojej opinii ten list jest bardzo ważny. Odmowa służby wojskowej w państwach chrześcijańskich zaczęła się wraz z pojawieniem się w tych państwach służby wojskowej. Czy raczej kiedy państwa, których siła opiera się na przemocy, zgłosiły prawa do chrześcijaństwa bez porzucenia przemocy. Nie może być inaczej. Chrześcijanin, którego doktryna wymaga pokory, niesprzeciwiania się złu, miłości do wszystkich, nawet do najpodlejszych z ludzi, nie może być żołnierzem. Nie może przyłączyć się do grupy ludzi, których zajęciem jest zabijanie braci. Dlatego ci chrześcijanie zawsze odmawiali i ciągle odmawiają służby wojskowej. Ale prawdziwych chrześcijan zawsze było niewielu. Większość ludzi w krajach chrześcijańskich zaliczają do chrześcijan tylko tych, którzy wierzą w doktrynę jakiegoś kościoła, którego doktryna nie ma nic wspólnego z prawdziwym chrześcijaństwem, oprócz nazwy. To, że czasami 1 na 10 tysięcy rekrutów odmawia służby, nie przeszkadza setkom tysięcy, milionom ludzi, którzy co roku wstępują do służby wojskowej. Niemożliwe, że ogromna większość chrześcijan, która zgadza się na służbę wojskową, jest w błędzie, a tylko wyjątki. Czasami niewykształceni ludzie mają rację, podczas gdy każdy arcybiskup i wykształcony człowiek uważa służbę wojskową za zgodną z chrześcijaństwem. Pomyśl o tym, większość ludzi bez kłopotu uznających się za chrześcijan zgadza się zasilić szeregi morderców. A tutaj pojawia się człowiek, który, jak sam mówi, nie jest chrześcijaninem i odmawia służby wojskowej nie z powodów religijnych, ale z pobudek najprostszego rodzaju, pobudek zrozumiałych i wspólnych dla wszystkich ludzi, bez względu na religię czy kraj pochodzenia, bez względu na bycie katolikiem, muzułmaninem, buddystą, konfucjanistą, Hiszpanem czy Japończykiem. Van der Veer odmawia służby wojskowej nie dlatego, że przestrzega przykazania nie zabijaj, nie dlatego, że jest chrześcijaninem, ale ponieważ uważa morderstwo za stojące w sprzeczności z ludzką naturą. Pisze, że po prostu czuje odrazę do wszelkiego zabijania i jego wstręt jest tak wielki, że został wegetarianinem po to tylko, aby nie brać udziału w zabijaniu. Ponad wszystko odmawia służby wojskowej, ponieważ uważa, iż morderstwo na rozkaz, to znaczy zabicie człowieka z czyjegoś rozkazu, co jest prawdziwą naturą służby wojskowej, jest niezgodne z ludzką prawością.
Odpierając zwykły zarzut, że jeśli odmówi, inni pójdą w jego ślady i obecny porządek zostanie zniszczony, odpowiada, że wcale nie chce zachować obecnego porządku, ponieważ porządek ten jest zły, bogaci dominują nad biednymi, co nie powinno mieć miejsca. Więc nawet gdyby miał jakiekolwiek inne wątpliwości co do zgody na służbę wojskową, to ten jeden fakt, że jako żołnierz musiałby nosić broń i zagrażać śmiercią, wspierając uciskających bogatych przeciwko uciskanym biednym, to jedno przekonuje go do odmowy służby wojskowej. Gdyby Van der Veer podał jako przyczynę swojej odmowy przynależność do religii chrześcijańskiej, ci, którzy podejmują teraz służbę wojskową, mogliby powiedzieć: nie jesteśmy sekciarzami, nie uznajemy chrześcijaństwa, dlatego nie widzimy potrzeby, aby postępować tak samo jak ty. Ale powód, który podaje Van der Veer, jest tak prosty, jasny i uniwersalny, iż niemożliwe jest uniknięcie przyłożenia go do czyjejś własnej sytuacji. Żeby zaprzeczyć mocy tego rozumowania, ktoś musi powiedzieć: lubię zabijać, jestem gotowy, aby zabijać nie tylko złych ludzi, ale i moich uciskanych i nieszczęśliwych rodaków. Uważam, że nie ma nic złego w przysiędze zabijania i na rozkaz pierwszego oficera, którego spotkam, zabiję kogokolwiek mi rozkaże. Mamy tutaj młodego człowieka. Bez względu na jego otoczenie, rodzinę, wyznanie, nauczono go, że musi być dobry, że zabijanie zarówno ludzi, jak i zwierząt jest czymś złym. Nauczono go, że człowiek najbardziej powinien cenić swoją prawość, a prawość ta oznacza działanie zgodne z własnym sumieniem. Tych rzeczy uczy się tak samo konfucjanistów w Chinach, szintoistów w Japonii, buddystów, mahometan. Nagle po nauczeniu się tego wszystkiego zostaje powołany do służby wojskowej, gdzie wymaga się od niego dokładnie odwrotności tego, czego się nauczył. Mówią mu, żeby nauczył się ranić i zabijać, i to nie zwierzęta, ale ludzi. Mówią mu, żeby wyrzekł się swojej ludzkiej niezależności i podporządkował, żeby mordował ludzi, których nie zna, zupełnych nieznajomych. Jak na taki rozkaz może odpowiedzieć dzisiejszy człowiek? Z pewnością tylko tak. Nie chcę i nie będę. Dokładnie takiej odpowiedzi udziela Van der Veer. Ciężko jest wymyślić jakąś odpowiedź dla niego albo ludzi, którzy postępują podobnie.
Można nie dostrzegać tej kwestii, jeśli nikt nie zwróci na to uwagi. Można nie rozumieć znaczenia tego działania, dopóki nikt tego nie wyjaśni. Ale gdy raz zostanie to wskazane i wyjaśnione, nie można dłużej tego nie widzieć, ani udawać ślepoty wobec czegoś, co jest tak oczywiste. Ciągle możemy znaleźć ludzi, którzy po podjęciu służby wojskowej nie zastanawiają się nad swoimi czynami, którzy chcą walczyć z cudzoziemcami, którzy chcą uciskać klasę robotniczą, a nawet takich, którzy lubią zabijać dla samego zabijania. Ale nawet oni nie mogą nie dostrzec, że istnieją inni, najlepsi ludzie na świecie, nie tylko między chrześcijanami, ale również pośród Mahometan, Hindusów, buddystów, konfucjanistów, którzy patrzą na wojnę i żołnierzy z obrzydzeniem i pogardą i których liczba wzrasta z godziny na godzinę. Nic nie może zagłuszyć argumentu, że żaden człowiek z poczuciem godności nie może zostać niewolnikiem nieznanego czy nawet znanego pana, którego zajęciem jest zabijanie. A w tym właśnie zawiera się służba wojskowa z jej przymusem dyscypliny. Ale zastanów się nad sytuacją tego, kto odmawia, mówią do mnie. Łatwo ci mówić, jesteś starcem zwolnionym z tego obowiązku, bezpiecznym na swojej pozycji. Łatwo ci więc nauczać męczeństwa, ale co z tymi, których nauczasz, którzy wierząc w ciebie, odmówią służby i zrujnują swoje młode życia? Ale co mogę zrobić, odpowiadam im. Ponieważ jestem stary, nie mogę wskazywać zła, które jasno i bezsprzecznie widzę, a widzę je dokładnie, dlatego że jestem stary i długo z tym żyłem i o tym myślałem. Czy człowiek stojący po drugiej stronie rzeki, poza zasięgiem bandyty, który na jego oczach zmusza jednego człowieka, aby zabił innego, nie powinien wołać, aby ten człowiek powstrzymał się od zabójstwa? Ma tego nie robić, gdyż taka ingerencja rozwścieczy bandytę? Ponadto nie rozumiem, dlaczego rząd prześladujący tych, którzy odmawiają służby wojskowej, miałby nie ukarać mnie, rozumiejąc, że jestem podżegaczem. Nie jestem za stary na prześladowania, na jakąkolwiek karę. Jestem na pozycji bezbronnego. W każdej sytuacji, bez względu na oskarżenia i prześladowania, bez względu prześladowania wobec tych, co odmawiają służby, tak długo jak żyję, nie przestanę powtarzać tego, co teraz mówię, gdyż nie mogę powstrzymać się od działania zgodnie z moim sumieniem.
W tym leży potężna, nieodparta prawda chrześcijańska. Na nauki dotyczące prawdy nie mogą mieć wpływu żadne zewnętrzne względy. Czy stary, czy młody, czy prześladowany, czy też nie, ten, kto przyjmuje chrześcijańską, prawdziwą koncepcję życia, nie może nie słuchać głosu sumienia. W tym leży esencja i szczególna cecha chrześcijaństwa, rozróżniająca je od innych nauk religijnych, i w tym leży jej niepokonana siła. Van der Veer mówi, że nie jest chrześcijaninem, ale jego pobudki, jego odmowa, czyny są chrześcijańskie. Odmawia, ponieważ nie chce zabijać swojego bliźniego. Nie jest posłuszny, ponieważ nakazy sumienia są dla niego bardziej wiążące niż rozkazy człowieka. Dokładnie dlatego odmowa Van der Veera jest tak ważna. Tutaj pokazuje on, że chrześcijaństwo nie oznacza jakiejś grupy czy wyznania, które ktoś może przyjąć albo odrzucić, ale jest to życie podążające światłem rozumu, który oświetla wszystkich ludzi. Zasługa chrześcijaństwa nie leży w tym, że nakazuje człowiekowi takie i takie czyny, ale w tym, że przewiduje i wskazuje drogę, którą cała ludzkość musi iść i którą idzie. Ludzie, którzy zachowują się teraz w sposób prawy i rozsądny, nie robią tego, ponieważ podążają naukami Chrystusa, ale ponieważ linia działania, którą wskazano 1800 lat temu, została teraz rozpoznana za pomocą ludzkiej świadomości. Dlatego właśnie uważam, że czyny i list Van der Veera są tak wielkiej wagi. Tak jak ogień na prerii albo w lesie nie zgaśnie, dopóki nie wypali suchych i martwych drzew, tak samo prawda raz wypowiedziana nie przestanie działać, dopóki wszelki fałsz otaczający i okrywający prawdę ze wszystkich stron nie zostanie zniszczony. Ogień tli się długo, ale kiedy tylko wybuchnie w płomieniach, spali wszystko, co może, bardzo szybko. Tak samo z prawdą. Znalezienie odpowiednich słów do jej wyrażenia zajmuje długo, ale gdy raz się je znajdzie, fałsz i zło zostaną wkrótce zniszczone. Weźmy ideę, że człowiek może żyć bez instytucji niewolnictwa. Wydaje mi się, że dopiero pisarze pod koniec XVIII stulecia zaczęli wyrażać tę prawdę. Do tego czasu nie tylko starożytni poganie, jak Platon i Arystoteles, ale nawet ludzie z niezbyt odległych czasów nie wyobrażali sobie ludzkiego społeczeństwa bez niewolnictwa.
Thomas More nie potrafił nawet wyobrazić sobie utopii bez niewolnictwa. Podobnie człowiek początku tego wieku nie potrafił sobie wyobrazić życia człowieka bez wojny. Dopiero po wojnach napoleońskich została jasno wyrażona idea, że człowiek może żyć bez wojny. Minęło 100 lat od jasnego wyrażenia idei, że ludzkość może istnieć bez niewolnictwa i w krajach chrześcijańskich niewolnictwo już nie istnieje. I nie minie kolejne 100 lat po wyrażeniu idei, że ludzie mogą żyć bez wojny, a wojna przestanie istnieć. Bardzo prawdopodobne, że zachowa się jakaś forma zbrojnej przemocy, tak jak praca zarobkowa istnieje po zakazaniu niewolnictwa, ale przynajmniej wojny i armie zostaną zakazane w tym oburzającym kształcie, tak odpychającym dla rozsądku i zmysłu moralnego, w jakim istnieją teraz. Znaków, że ten czas jest blisko, widzimy wiele. Są to takie znaki jak bezradna pozycja rządów, które coraz bardziej zwiększają swoje uzbrojenie, zwiększanie podatków i niezadowolenia obywateli, skrajna wydajność konstruowanych broni, działalność kongresów i towarzystw pokojowych, ale przede wszystkim indywidualna odmowa służby wojskowej. W tej odmowie leży klucz do rozwiązania tej kwestii. Mówicie, że służba wojskowa jest konieczna, że bez żołnierzy nastąpi katastrofa. Może tak być, ale trzymając się idei tego, co dobre, a co złe, która dziś jest powszechna wśród ludzi, nie mogę zabić człowieka na rozkaz. Więc skoro uważasz, iż służba wojskowa jest konieczna, zorganizuj ją w sposób niesprzeciwiający się mojemu i twojemu sumieniu. Ale dopóki tego nie zrobisz, nie żądaj ode mnie niczego, co sprzeciwia się mojemu sumieniu. Kochani, to był fragment pierwszego rozdziału książki Początek końca Lwa Tołstoja. Ciekaw jestem waszych opinii i ciekaw jestem waszego sposobu myślenia o tychże treściach, które są zawarte w tej książce. Jeśli spodoba wam się to czytanie, to mam jeszcze tutaj dwa rozdziały, kawałki, fragmenty rozdziałów, które chętnie bym przeczytał, na przykład prawa dotyczące podatków, ziemi i własności. Jeśli będziecie mieli taką ochotę, napiszcie, a z pewnością to zrobię. To tyle na dziś. Trzymajcie się. Cześć.